Oppo ostatnio ma się całkiem nieźle w segmencie tanich smartfonów, nawet trafiając do mojej topki. Oppo dorzuciło do Reno dwanaście F S coś bardzo nietypowego, czego na pierwszy rzut oka nie widać. Ten materiał jest pierwszymi wrażeniami na zlecenie Oppo, bo normalnie pewnie nie miałbym czasu, żeby się tak szybko pochylić nad tym urządzeniem. Przypominam jednak, że moje przemyślenia to moje przemyślenia, a nie litania producenta, która byłaby tu do odczytania. Czym jest zatem Reno dwanaście F S? Jest smartfonem doposażonym po zęby pod kątem pamięci. dwanaście gigabajtów RAM. Raz na jakiś czas widuje się w tym segmencie, ale pięćset dwanaście gigabajtów na pliki to rzadkość ogromna. Nie wiem, czy Oppo zrobiło jakieś badania w Europie i wyszło im na papierze, że my jednak no chcemy mieć możliwość rozszerzenia pamięci przez kartę S D, ale tak czy inaczej to kolejny smartfon Oppo po Reno dwanaście Pro, który ma slot na kartę pamięci i tym się ponownie Oppo wyróżnia. pięćset dwanaście gigabajtów plus karta S D, potężna sprawa. W obliczu tej pseudoskóry na rynku nie jestem zwolennikiem zwykłych plastikowych plecków, ale kto co woli, bo i tak większość urządzeń będzie miała założone etui. Tutaj jest matowy plastik, ale za to wyspa z apartami jest płaściutka. Dzięki temu telefon odłożony na stole nie kołysze się na boki. Ja mam wariant zielony, jest on ładny, tak ja przynajmniej uważam, ale to oczywiście sami musicie już ocenić. Reno dwanaście F S ma płaski ekran i w obliczu tego, że takie ekrany są o dziwo raczej w mniejszości, to oceniam to na plus, tym bardziej, że to przyzwoity AMOLED. sto dwadzieścia herców, deklarowana jasność dwa tysiące sto nitów, to dużo jak na te pieniądze, ale w recenzji jeszcze dokładnie sprawdzę tę obietnicę. Tu i teraz mogę wam powiedzieć, że kolorystycznie jest to dobry wyświetlacz, na pewno nie zaliczę go do takich podstawowych, typowych, budżetowych AMOLEDów. Szkoda mi nieco większej ramki pod ekranem, gdyby były one wszystkie równe, to byłoby ideolo. Bateria ma pięć tysięcy miliamperogodzin, co jest normą, do tego czterdziestopęciowatowe ładowanie. Konkurencja dalej potrafi kręcić się w okolicy trzydziestu watów, także to jest spoko. Choć pamiętajcie, że można też znaleźć sześćdziesięciosiedmiowatowe ładowanie w tej cenie, choć godzina i dziesięć minut deklarowana przez Oppo no nie jest złą sprawą. Reno dwanaście F S ma gadżeciarską diodę dookoła aparatów. Jest to nie dość, że wyróżnik, to rzecz całkiem praktyczna. No bo tak, może ona migać jak dzwoni telefon i co fajne, może się ona aktywować tylko dla konkretnych numerów. Działa ona dla muzyki jako wizualizator, świeci podczas ładowania i powiadomień. Jest wielokolorowa, barwy możemy sobie dobierać, a w przypadku muzyki to nawet zestawy kolorów. Może ona pulsować w grach, także jest taki nawet mini smaczek gamingowy. Naprawdę fajne.
Nie jest ona jakoś bardzo jasna, także szczególnie będzie rzucała się w oczy wieczorem. Patrząc, że konkurencja ogranicza dostępność funkcji A I do tych droższych smartfonów, to cieszy bardzo, że Oppo chce je dawać wszystkim, niezależnie czy płacicie pięć tysięcy czy tysiąc złotych. Także tutaj jest ta bardzo dobra gumka do zdjęć, o której już mówiłem niejednokrotnie. Jest streszczanie artykułów, jak i ich odczytywanie na głos, ale to działa w języku angielskim. Natomiast nowością jest A I Studio. Fajnie, że Oppo dorzuca dalej nowe rzeczy, a nie czeka na kolejne generacje flagowców, żeby to potem ładnie reklamować. To jest moim zdaniem uczciwe. Czym jest to całe A I Studio? Możecie stworzyć swoje zdjęcie w jednym z naprawdę dziesiątek, jak nie setek scenariuszy. W ten sposób możecie być strażakiem, kreskówkowym królem czy wariacją na temat Monalizy. Musicie do programu jedynie wrzucić swoje zdjęcia, najlepiej kilka, wtedy A I jest bardziej precyzyjne. Możecie na zdjęciu być razem ze znajomymi, bo A I Studio ogarnia też foty grupowe. Jeden obraz kosztuje dziesięć punktów, a na starcie dostajemy ich pięć tysięcy, więc przez rok możemy pięćset takich obrazów sobie stworzyć. Są też ciekawe zrzuty z ekranu z poziomu podręcznego paska. Możemy wybrać konkretną zawartość, a nie później przycinać screenshota. No, to jest wygodne. A co w środku nam pan Oppo wrzucił? Ano Mediateka Dimensity sześć tysięcy trzysta, czyli procesor, który nie nagrzewa się, ale też nie ma za bardzo jak się spocić, bo to mniej więcej segment Snapdragona sześć S generacji trzeciej. Reno dwanaście F S działa dobrze i ogólnie Oppo przyzwoicie optymalizuje nakładkę i system, więc nie miałbym jakichś wielkich obaw o szybkość działania tego sprzętu po roku. Tyle, że na pewno pod kątem gier czy jakichś programów graficznych, no albo takich A I-owych, nie korzystających z obliczeń w chmurze, to po prostu z tym sześć tysięcy trzysta może to nie przyjść. Testy wydajnościowe i inne takie techniczne kwestie podejmę, ale dopiero po moich pełnoprawnych testach, teraz nie chcę niczego w ciemno mówić. A i co ważne, mamy tutaj pamięć U F S dwa dwa, która jest dosyć istotną sprawą pod kątem sprawnego działania smartfona w najbliższych miesiącach czy latach. Mogłoby tutaj spokojnie być U F S dwa jeden, także dwa dwa jest ok. Oppo nie poskąpiło optycznej stabilizacji obrazu dla głównego aparatu, który ma rozdzielczość pięćdziesiąt megapikseli. Nie zapomniało też o szerokim kącie o rozdzielczości osiem megapikseli. Trzeci obiektyw jest do makro i ma dwa megapiksele, także taki klasyczek w tej cenie, obiektyw raczej po nic, bo nigdy nie uważałem i nie uważam, żeby fota o rozdzielczości dwóch megapikseli miała jakikolwiek sens. Tutaj macie kilka pierwszych zdjęć wykonanych tym smartfonem. Wydaje się, że Oppo poprawiło się z kolorami i nie serwuje takich bardzo nasyconych barw, jak to było w Reno dwanaście Pro. Jest naturalniej, a moim zdaniem to jest istotne. Szeroki kąt nie wygląda na zupełne mydło, jak to czasami bywa w ośmiomegapikselowych jednostkach, także może być nad czym pracować. Tak w skrócie wygląda na razie Oppo Reno dwanaście F S. Krótki przegląd rzeczy, jakimi Oppo chce nas do siebie przekonać. Jestem ciekaw, czy podoba wam się ten gadżet w postaci diody wokół aparatów, czy postrzegacie to bardziej jako zbędny dodatek. Dzięki za uwagę i przypominam, że za jakiś czas pojawi się pełen test tego modelu na kanale. Do zobaczenia.